Cześć, ja mam na imię Monika. Witam Was na platformie zday kropka p l. Dzisiaj opowiemy sobie o jednostkach i pomiarach. Ostatnio opowiadaliśmy sobie o tym, czym zajmuje się fizyka i jak odpowiada na pewne pytania. Dzisiaj właśnie opowiemy o jednostkach i pomiarach, czyli o tym, jak ujednolicić te nasze odpowiedzi tak, żeby każdy był w stanie zrozumieć, o czym my mówimy. Co to znaczy? No bo my doskonale w tym momencie już wiemy, że na przykład jeżeli chcemy podać, że coś ileś waży, to podajemy tą jego wagę w kilogramach, tak? Pewne długości podajemy w metrach, a czas na przykład podajemy w sekundach czy w godzinach, tak? Dlaczego tak jest? No bo wyobraźcie sobie sytuację, że każdy posługiwałby się zupełnie czymś innym. Na przykład wzięlibyśmy sobie rozkład pociągów i ktoś na rozkładzie sobie napisze, że pociąg odjeżdża za trzy odcinki serialu. Co to znaczy? To dla każdego serial może trwać zupełnie co innego. To znaczy, że odjeżdża za ile? Za czterdzieści minut, za dwie godziny, trzy godziny. Nie wiedzielibyśmy, za ile ten pociąg odjedzie. Ale kiedy już nam napiszą, że pociąg odjeżdża za czterdzieści minut, wtedy my wiemy doskonale, że musimy się stawić na tym peronie za te czterdzieści minut, żeby ten pociąg nam nie odjechał, tak? Więc pewne rzeczy musieliśmy sobie ujednolicić. W jaki sposób to zrobiliśmy? Używając pewnych jednostek układu S I, czyli międzynarowe-, Międzynarodowego Układu Jednostek Miar, w którym to podstawową jednostką czasu jest sekunda, oznaczana literką S. Zaznaczmy sobie to, żebyśmy lepiej zapamiętali. Czyli mamy sekundę oznaczana literką S, a podstawową jednostką długości jest metr, oznaczany literką M. Co to dla nas znaczy? Że jeżeli mówimy o podstawowych jednostkach, to mówimy o sekundzie i o metrze, a nie na przykład o godzinie czy kilometrze. Ok? Żebyście zapamiętali. Podstawowe, sekunda i metr. Na razie skupimy się tylko na tych dwóch jednostkach. Jest ich troszeczkę więcej, chociaż nie wszystkie jednostki należą do jednostek układu S I. Ok? Do zapamiętania. Część jednostek będzie pochodziła od tych jednostek, właśnie chociażby jak godzina czy kilometr, prawda? Też się nimi posługujemy. Też wszyscy wiedzą, skąd one się wzięły, co oznaczają, ale jednak podstawowymi już nie są. A część będzie się na przykład składała z tych pewnych podstawowych jednostek. Dobra?
No dobra, no to teraz musimy sobie uzmysłowić, że pewne rzeczy są większe od innych, prawda? I jeżeli byśmy na przykład mieli się posługiwać cały czas metrem, no to żeby na przykład sobie powiedzieć, jak duży jest człowiek, no to jesteśmy w stanie powiedzieć, że on ma, nie wiem, metr siedemdziesiąt, tak? Ale jakbyśmy chcieli na przykład powiedzieć krwinka czerwona, tak? Jest zupełnie innej wielkości, jest mniejsza. Jeżeli mielibyśmy ją podawać w metrach, byłoby to dla nas trochę uciążliwe, no nie? Więc przyjęto pewne przedrostki, które ułatwiają nam trochę sprawę. Wszystkie opierają się na metrze, tak? Czyli widzimy, że w każdym, w każdej z tych jednostek jest zapisany metr, kilometr, decymetr, centymetr, milimetr i mikrometr. Tak? Czyli wszędzie jest te, ten nasz metr. Przedrostki, czyli to kilo, tak? Tutaj decy, centy, mili i mikro. No i teraz tak, my wiemy, że kilometr jest większy od metra. Co to znaczy dla nas? Że jeden kilometr to jest tysiąc metrów. To jest bardzo ważna informacja, którą musimy sobie zapamiętać. Że jeden kilometr to jest tysiąc metrów. Wiemy, że teraz pozostałe jednostki, które tutaj mamy na, na tablicy, będą troszeczkę mniejsze. Zaznaczmy sobie jeszcze raz ten kilometr, bo to jest bardzo istotna informacja. Czyli jeden metr to jest dziesięć decymetrów. Jeden metr to jest sto centymetrów. Jeden milimetr to jest tysiąc, jeden metr to jest tysiąc milimetrów. Jeden metr to jest aż milion mikrometrów. Ok. A jakbyśmy chcieli w drugą stronę, czyli powiedzieć, ile metrów to jest na przykład decymetr, tak? No to bardzo prosto. Możemy sobie to zapisać. Zobaczcie. Skoro jeden metr to dziesięć decymetrów, które widzimy tutaj, tak? To możemy sobie powiedzieć, że jeden decymetr to jest zero przecinek jeden metra. Teraz jeden metr to sto centymetrów, czyli jeden centymetr to jest zero przecinek zero jeden metra. Widzicie zależność? Ilość zer tu i ilość miejsc po przecinków tutaj, prawda? jeden milimetr, czyli jeden metr to tysiąc milimetrów, czyli jeden milimetr To jest zero przecinek zero zero jeden metra. Tak? I teraz jakbyśmy chcieli powiedzieć o mikrometrze, tak? To wiemy, że jeden metr to jest milion mikrometrów, czyli mamy jeden mikrometr, czyli takie powiedzmy U z takim wydłużonym, wydłużoną nóżką, to będzie zero przecinek zero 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 jeden metra. Proste? Nic trudnego, no nie? To skoro mamy powiedziane o metrach, to przejdźmy sobie do godzin. Każdy z nas zna zegarek, przynajmniej umie się nim posługiwać, no nie? I wiemy, że jedna minuta to jest sześćdziesiąt sekund, prawda? Jedna minuta to jest sześćdziesiąt sekund. I wiemy też, że w jednej godzinie jest sześćdziesiąt minut, tak? Dwie bardzo ważne informacje. A jakbyśmy chcieli powiedzieć, ile w jednej godzinie jest sekund, to możemy powiedzieć, że w jednej godzinie jest trzy tysiące sześćset sekund. Czyli mamy tutaj. Skąd to się wzięło? Skoro jedna minuta to sześćdziesiąt sekund, w jednej godzinie jest sześćdziesiąt minut, to możemy sobie zapisać, że sześćdziesiąt minut, tak, razy sześćdziesiąt sekund da nam trzy tysiące sześćset sekund, tak? Czyli jedna godzina, to jest bardzo ważna informacja, która przyda nam się jeszcze na pewno później w kolejnych tematach, to jest trzy tysiące sześćset sekund. No dobra, to skoro to mamy, to spróbujmy zrobić jakiś przykład. Wyraź w metrach, ile to jest, na przykład spróbujmy zrobić sobie to trzy przecinek dwa kilometra, ok? No to spróbujmy. trzy przecinek dwa kilometra. My wiemy, że jeden kilometr to jest tysiąc metrów, prawda? Czyli robimy trzy przecinek dwa razy tysiąc, tak? Co nam daje? trzy tysiące dwieście metrów. Tak?
A w centymetrach jakbyśmy chcieli przedstawić, ile to jest pięć metrów? To pięć metrów, my wiemy, że jeden metr to jest ile centymetrów? sto. Tak jest. Łatwe do zapamiętania. Dlaczego? Bo teraz wyobraźcie sobie, że na przykład macie te metry siedemdziesiąt i podajecie, że macie metr siedemdziesiąt albo sto siedemdziesiąt centymetrów. No nie? Nic trudnego. Czyli, już wracając do naszego przykładu, pięć metrów, czyli to jest pięć razy sto, czyli pięćset centymetrów. No nie? Resztę przykładów zróbcie sobie naprawdę jako takie poćwiczenie w domu. Nic trudnego tam nie ma. A my zróbmy sobie zadanie drugie. Wyraźmy w sekundach, ile to jest dwadzieścia pięć minut. Czyli dwadzieścia pięć minut, my wiemy, że jedna minuta to jest sześćdziesiąt sekund, tak? Czyli dwadzieścia pięć razy sześćdziesiąt. To nam daje tysiąc pięćset sekund. A co w przypadku, kiedy mamy podane dwie minuty trzy sekundy? Bardzo prosto. dwie minuty trzy sekundy. To nam daje, że to jest dwa razy sześćdziesiąt i tu nam podali, ile jeszcze dodatkowo tych sekund musimy tam dorzucić. Czyli plus trzy. dwa razy sześćdziesiąt to jest sto dwadzieścia plus trzy to nam da sto dwadzieścia trzy sekundy. Proste, prawda? No to jak mamy te przykłady zrobione, to spróbujmy jeszcze sobie opowiedzieć o dokładności przyrządu i niepewności pomiaru. Musicie zapamiętać, że wszystko, co cokolwiek będzie mierzyło, nigdy nie będzie idealnie zmierzone. Ok? Dlatego, że żaden pomiar nie jest idealnie dokładny. Zapamiętajmy to sobie, że żaden pomiar nie jest idealnie dokładny. Dobra? Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ mamy pewne niepewności pomiarowe, czyli urządzenia, których, z których korzystamy, nie są idealne, tak? E, najczęściej taką niepewnością pomiarową jest podziałka, najmniejsza podziałka na skali. Co to znaczy? Jeżeli weźmiemy sobie linijkę, to my widzimy, że tutaj najmniej mamy jeden milimetr, prawda? I coś byśmy chcieli na przykład tą linijką zmierzyć. No to mamy, że na przykład ten długopis ma szesnaście centymetrów. My wiemy, że najmniejszą podziałką jest jeden milimetr. Musimy wszystko zamienić na milimetry. Czyli zamieńmy sobie Że szesnaście centymetrów to ile to będzie milimetrów? No, jak myślicie? To będzie sto sześćdziesiąt, bo jeden centymetr to jest dziesięć. sto sześćdziesiąt milimetrów, tak? Czyli nasz długopis będzie miał sto sześćdziesiąt milimetrów plus minus, to znaczy, że może być troszeczkę więcej lub troszeczkę mniej od tego, co zmierzyliśmy. Tu podziałkę mamy jeden milimetr, czyli tu będziemy mieć jeden milimetr. Ok? Tak zapisujemy niepewności pomiarowe. Ok? Zaznaczmy to sobie jeszcze. Czyli tak, tu mamy podane plus minus, tak, to jest bardzo ważna informacja. Czy tak samo jak na przykład tutaj w podanym przykładzie mierzenia gwoździa, który ma dwadzieścia pięć milimetrów i też podziałka tego, co mierzyliśmy, była jednego milimetra. Więc ta niepewność będzie wynosiła jeden milimetr. Proste? Do zapamiętania, żaden przyrząd nie jest idealny, więc zawsze mamy tą niepewność pomiaru. Ok, na tym dzisiaj skończymy. Mam nadzieję, że temat jest dla Was zrozumiały. Na wszelki wypadek przypomnijmy sobie jeszcze wszystko. Czyli mamy pewien układ S I, w którym jednostką długości podstawową jest metr, czasu jest sekunda. Mamy też pewne przedrostki, z których możemy tworzyć pewne elementy, jak na przykład, że jeden kilometr to jest tysiąc metrów, tak? Czy jedna godzina to jest sześćdziesiąt minut, czyli trzy tysiące sześćset sekund. Pamiętamy o tym, że żaden przyrząd nie jest idealny, dlatego musimy podawać nasze wymia-, pomiary z pewnymi niepewnościami, czyli z najmniejszą podziałką na skali tego przyrządu. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!